Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj, słuchajcie, mamy podłożoną bombę pod samochodem i jeżeli nie będziemy mieć określonej prędkości, to nasz samochód wybuchnie. I naszym oczywiście zadaniem jest przejechać przez autostradę razem z ruchem ulicznym, razem z policją, która powinna nam pomóc, ale pewnie będzie przeszkadzać, a później będziemy zmuszeni na przeniesienie się na mniejszą drogę, węższą drogę, gdzie jeszcze ciężej będzie omijać samochody. I uwaga, mamy tutaj taką aplikację, gdzie wpisujemy 50 na godzinę, od 50 na godzinę zaczniemy, odpalamy bombę i jeżeli będę wolniej jechać niż 50 na godzinę chyba przez 5 sekund, to nasz samochód wybuchnie. I na pewno nie będziemy jechać wolniej, bo mamy tutaj coś takiego jak boost pad. Jeszcze nie wiem, jak to działa, bo na to nie wjeżdżałem specjalnie. Żeby tego nie testować, uwaga, zaczynamy! Odpalamy bombę, mam nadzieję, że nie wybuchnę. I uwaga, jedziemy, wjedźmy na to powoli! O! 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 Cholipka! Dobra, Skrimi, skupienie, skupienie, jedziemy, wjeżdżamy na tą platformę i uwaga, przeżywamy to, przeżywamy to, przeżywamy to, musimy to przeżyć, jedziemy sobie na spokojnie, na spokojnie, nie mniej niż 50 na godzinę, tylko nie możemy zwracać uwagi policji. Nawet ciężko powiedzieć, czy oni za mną jadą. Halo, halo, pomocy! Co ty robisz? Co ty robisz? Nie! Super! Dobra, na spokojnie, Skrimi, na spokojnie, Skrimi, wjeżdżasz, wjeżdżasz, <laughs> zahaczyłem o krawężnik. Właśnie to jest problematyczne! Nie, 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 nie. Super! Gdzie ja jestem w ogóle? Super! Dobra, skupmy się, skupmy się, powolutku, powolutku ruszamy. Dobra, jedziemy, jedziemy, musimy zwrócić uwagę policji, żeby nam pomogli oczywiście. Nie jedziemy też za szybko, żeby nie uznali nas za jakiegoś pirata drogowego. Halo? Halo? O! Co ty robisz? Walnęła we mnie policja! Dlaczego? Jeszcze nie mam mocy w tym silniku, bo te przyspieszenie zniszczyło silnik praktycznie cały. Panowie, panowie, musimy pogadać, musimy <laughs> Nie pogadamy już. Dobra, kolejna próba, kolejna próba. Policja próbuje nas zatrzymać zamiast nam pomóc. Ja jeszcze nawet autostrady nie przejechałem, a to jest najprostsza rzecz. Z tych wszystkich! No! Nie, jedź, jedź! Jest jeszcze szansa, jest szansa, jest! Żyjemy, żyjemy jeszcze! O, samochód! Nie, blokady drogowe nawet na nas robią! Ja nie chcę zginąć, nie możemy zginąć! Zobaczcie, nasz cały samochód jest rozwalony! Dobra, musimy zjechać z tej autostrady, bo tam by był tunel i tam by było mega ciężko. Tutaj w prawo! <laughs> Nie, nie w ten sposób, w prawo! <laughs> Nie żyjemy. Dobra, ale autostradę już pokonaliśmy. I to wszystko wcześniej to oczywiście był mój błąd. Teraz postaram się go nie popełnić. No, <laughs> co tu się dzieje? Blokady drogowe. Szybko przejedź, przejedź, przejedź. Mamy cały czas 50 na godzinę, więc nie wybuchliśmy na szczęście. Omińmy tych wszystkich ludzi. Trzeba tutaj troszkę zwolnić i wjechać dobrze w zakręt, żeby nie utracić tej prędkości zbytnio. I zobaczcie, jest dobrze, jest rzeczywiście dobrze. Naprawdę dobrze nam idzie. Policja się z tyłu rozwala. Przepraszam, muszę przejechać, muszę przejechać. Zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. <laughs> Oni wszyscy chcą mnie spitować. Okej, dobra. <laughs> Słyszałem jakieś uderzenie. O, na drugim pasie jest policja. Dobra, to... Nie, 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 nie. Co oni robią? Oni są nienormalni. To oni stwarzają zagrożenie w ruchu drogowym, a nie ja. Dobra, tu w prawo, tu w prawo, tu w prawo. Szybko, Skrimi, szybko, szybko. Nie zwalniaj, nie zwalniaj. 50 na godzinę, 50 na godzinę, 50 na godzinę. 2 sekundy życia nam zostały. Życia poniżej 50 km na godzinę. Jedź, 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 jedź. Nie chcę wjeżdżać do miasta, nie chcę wjeżdżać do miasta. Zobaczcie, kierujemy się prosto do miasta. A tam będzie koszmarnie, tam będzie naprawdę koszmarnie. Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się. Jak to bokami lata całe. Okej, omijamy policję. Omiń ją, omiń ją. Dobrze, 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 tędy, tędy, tędy. <laughs> Przyspieszają mnie nawet. Bardzo dobrze wam tak. I jesteśmy w mieście. To jest teraz najgorsze, że jesteśmy w mieście. Ale musimy przez to miasto jakoś przejechać. Róbcie miejsce. Żeby challenge się zaliczył, musimy przez to miasto przejechać. Wjedźmy tędy. Dobra, dobra, dobra. Nie zwalniaj, nie zwalniaj. Skrimi, nie zwalniaj, Skrimi, nie zwalniam, nie zwalniam. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Sekunda mi została. Nawet nie wiem, kiedy zmalała. No nie, nie. O, było blisko, było blisko. Przepraszam, przepraszam, chcę przejechać, przepraszam. Okej, jest, jest, dobra, przejeżdżamy przez miasto. Przejeżdżamy przez miasto, musimy gdzieś pod górkę zacząć podjeżdżać, żeby tak w pełni przez te miasto przejechać. Nie mam pojęcia, gdzie tędy chyba. Ale nie, bo sekunda nam została. A tu są same ciasne zakręty i to może być rzeczywiście problem. Dobra, zwolnij idealnie, Skrimi, zwolnij. Nie poniżej 50. Wjeżdżamy w ten zakręt i jedziemy. Ile zostało sekundy? Zobaczcie. Nie! Nie. Przegraliśmy. Pęknięta lewa tylna opona. Co ty nie powiesz, nawet koła nie mamy. Dobra, Skrimi, skupienie. Prawie przejechaliśmy przez całe miasto, więc byliśmy. No czemu? Nic jeszcze nie zrobiłem. <laughs> Nie, nie chcę wybuchać, nie chcę wybuchać. Jedź, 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 jedź. Żyjemy. Żyjemy. Ale ja tego nie przeżyję teraz, jak ja mam to przeżyć? Mając niecałe pół sekundy życia poniżej 50 km na godzinę, to będzie mega ciężkie do przeżycia. Ale jakoś spróbujemy, nawet nie wiem, gdzie jadę. Nie no, jeszcze blokady tutaj róbcie. Czy ja jadę pod prąd? Ja jadę pod prąd. Przepraszam, przepraszam!
Hello!
O, Dobrze, spokojna jazda, spokojna jazda. Policja nas nie goni. Jedziemy zresztą jakieś 55 na godzinę. Nie macie prawa w ogóle mnie gonić. Czy on chce mnie pitować? Co ty robisz? Jeszcze bez sygnałów. Bez sygnałów jeszcze mnie goni. O, jaka blokada. Nie, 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 on cały czas mnie goni. Zostaw mnie. Musimy go uniknąć jakoś. Jakoś skillowo. Udało się. I teraz szybko w prawo, w prawo, tutaj w prawo. On wpadł w poślizg. Dobra, tutaj delikatnie, delikatnie, Skrimi. Powyżej 50 na godzinę. Pod prąd, pod prąd musimy jechać. Ile tu jest policji? Nie, nie! Co ty robisz tym busem? Zjedź! Zjedź! Muszę pipczyć na tych wszystkich ludzi. Dobra, dobra, wjeżdżamy z powrotem na normalny... Normalny... <laughs> Nie mogę się skupić! Jedź, jedź. Normalny kierunek ruchu. Dobra, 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 tutaj w prawo, tu w prawo, tu w prawo. Skręcaj, skręcaj, jest, jest. Zjeżdżaj z drogi. O, zahaczyłem! Jakim cudem? Jakim cudem? Nie, nie, <laughs> nie mogłem już skręcić. Przegraliśmy. O! Wyjechałem dopiero. No, z czym wy macie problem? Z czym wy macie problem? Po prostu najbardziej pomocna policja na świecie. Ty jeszcze uderzył w cywila. Ostro wjeżdżamy w ten zakręt. Dobra, dobra, nie trać sekundy, nie trać nawet sekundy, Skrimi. Jedziemy, jedziemy. Dobra, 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 lekko zahaczamy. Nie jestem przyzwyczajony, mając kierownicę z prawej strony. Wyprzedzamy policję. Mnie już dosłownie nic nie obchodzi, żadna policja, bo oni nie chcą mi ani Wyjechał mi! Jeszcze skręcać nie mogę! O, było blisko. Dobra, przejedź na drugą stronę, dobrze. Przesuńcie się, jak tu się ciasno robi już powoli. O, wszyscy się uderzają. Nie, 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 nie. Tędy, tędy, tędy. Czemu mam wszystkie drzwi otwarte dla... O, jeszcze ten zjechał na mnie. Okej, okej, między samochodami, między samochodami, między samochodami. Fotoradar nam zrobił zdjęcie. Nie obchodzi mnie to. Przesuńcie się, przesuńcie się wszyscy. Okej. I tutaj trzeba w lewo zjechać. Jak największy kąt. Policja oczywiście blokuje drogę, ale przejeżdżamy, straciliśmy pół sekundy. I zaczyna się miasto, zaczyna się najgorsze tak naprawdę. Będzie mega ciężko, będzie mega ciężko. Nie, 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 nie. O, było blisko. Tu podjedźmy pod górkę. Tutaj możemy trzymać dużą prędkość. Podjeżdżamy. O, nie, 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 nie. O, drzwi straciłem. Jedź samo. Co to było?
Jest w samochodziku, nic nie widać przez maskę, ale podjeżdżamy i zaraz musimy tutaj ostro skręcić. O właśnie tutaj tylko van nas blokuje. Jedź, jedź, nie, nie, o, sekunda, sekunda mi została. Tutaj ostry zakręt w prawo, nie! Było tak blisko. Tu jest wyjazd z miasta, zobaczcie. A my jesteśmy tutaj. <laughs> Dobra, tym razem mamy malucha, bo często narzekacie w komentarzach, że tego malucha nie ma. Mamy malucha, więc <laughs> będzie ciężko to przejść, naprawdę ciężko. Szczególnie, że jego prędkość maksymalna to jakieś 50 na godzinę. Mamy oczywiście boosta, który nas wystartuje, więc nam na pewno pomoże, ale mamy też boosta w tym miejscu. W tym miejscu to będzie naprawdę potrzebne, bo będzie tutaj duża górka i musimy być rozpędzeni. Ustawiamy 50 na godzinę, zobaczmy, czy jest jakakolwiek szansa. Zaczynamy. Jak to się rozpędza? Jak to się rozpędza? Jedziemy, widzowie! Maluch jest niezniszczalny, więc sobie poradzi na pewno. Chociaż mnie niepokoi, że <laughs> cały czas kilometry na godzinę spadają. Dodaję gazu. Chyba się silnik zepsuł. W ogóle... O! No. Pęknięty blok silnika. Cudownie. <laughs> Jeszcze w nas wjechał. Dobra, wjedźmy tutaj na luzie. 170 na godzinę mamy. Czy jak wrzucę bieg, to... O! O! I jeszcze raz, jeszcze raz. O! Dobra, spokojnie, Skrimi, spokojnie, to jest przecież łatwe, nie wiem, czemu panikujesz. I jedziemy, jedziemy sobie na spokojnie. Mamy 60 km na godzinę. Udało mi się wrzucić bieg w końcu. I rozpędzamy się. <laughs> Nie rozpędzamy się. Nie, nie, nie. Super, silnik nam wypadł. Co? No co wy robicie? Dobra, dobra, rozpędzamy się! Jesteśmy właśnie najszybszym samochodem, znaczy najszybszym maluchem na świecie! Co oni robią? Na spokojnie, Skrimi, na spokojnie! Omijamy ten wielki korek, wielki wypadek! Zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie! O! Nie! Nie, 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 nie! Grzesiu się dosłownie zaczął na nas patrzeć. No znowu w te samo miejsce! Naprawdę! Jak ja mam niby uciec od policji maluchem? Jak ja mam niby uciec od policji maluchem? To jest niemożliwe, naprawdę! Oni są zdecydowanie za szybcy! <laughs> Jeszcze mnie Nie, nie, nie pituj mnie! Nie pituj! Super, super!
Super. Nie, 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 nie. Grzesiu ich nogą nawet hamuje. <laughs> Dobra, skupienie, jesteśmy sami. O, nie, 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 jedź, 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 jedź. Tu się nawet nie... Dobra, jedźmy zgodnie z przepisami, jedźmy zgodnie z przepisami, wtedy policja nawet nie będzie chciała nas łapać. Nie wiem, 80 na godzinę, niech będzie 80 na godzinę. Wydaje się to dość bezpieczne. Wydaje się też to dość normalna prędkość. Czemu oni brake-checkują ludzi? Kaska z mandatów sama się nie zrobi, tak? To zobaczcie, jak oni szybko jadą. Dobra, ale jesteśmy mega daleko. Jeszcze tak daleko chyba nie byłem. Gdzie? Gdzie skręcasz? Ja tu jadę. <laughs> Próbuję się wepchnąć, przyspieszył, żeby wjechać. Zwalniamy razem z policją. Okej, co tu się dzieje? Czemu hamujesz? <laughs> Czemu on hamował? Ja nie mogę hamować, bo wybuchnę. Dobra, ale nikt nas nie goni, jesteśmy bezpieczni. Jedź, samochodziku, jedź. O! Co? Nie miałem powyżej 50 na godzinę? Cholipka. Nie no, na tej górce kompletnie nie możemy zwalniać, bo trzeba tu wejść dobrze w zakręt. Udało się. 60 na godzinę. Spada, spada, przyspieszaj. Czemu policja jedzie? Do kogo ta policja jedzie? Mam nadzieję, że nie do mnie. Czemu się zawracają za mną? Bardzo mi się to nie podoba. Nie, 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 nie. Jedź, Skrimi, jesteś tak daleko, jesteś tak daleko. Dobra. Dobra! Oszalał! Oszalał! Jedź, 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 jedź! Nie! Kocham policję! Oni nawet nie próbują mnie zatrzymać, tylko mnie przyspieszają cały czas! Jeszcze wybuchnę Chłopaki, ja już nie żyję, nie? Jedźmy tutaj troszkę wolniej, na pewno szybciej niż 50 na godzinę. Ja cały czas przyspieszam, a zobaczcie! Spadają nam kilometry na godzinę! Już 2 sekundy prawie straciłem. Dobra, zdecydowanie wolniej teraz trzeba jechać, bo policja będzie chciała nas zatrzymać. Co wy robicie? Co wy robicie? Czemu brake checkujecie? Czemu? Nie, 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 jedź, jedź. Nienawidzę ich, nienawidzę ich. Okej, jedziemy. Nie ma policji, nie ma nikogo, nie ma nikogo też przed nami zbytnio. Tam policja hamuje, ale nie przejmujemy się nią, bo my jedziemy legalnie. Zobaczcie, za kimś innym jadą. Rozwalili się tu. Ale na szczęście zostało trochę miejsca, przejeżdżamy. I jedziemy do miasta. Na stopie przejechałem. Na stopie przejechałem! Policja się przyczepiła! Nie, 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 wybuchnę zaraz. <laughs> Prawie wybuchłem. Nie, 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 no gonią mnie, dlaczego mnie teraz gonią? Dlaczego mnie teraz gonią? Dobra, dobra, uniknijmy ich tak. Uniknijmy ich tak, żeby się rozwalili po drodze. Mamy 100 na godzinę, mamy 100 na godzinę. Nie mają z nami szans, prawie walną w tamten samochód. Okej, uderzyli w siebie. Przejeżdżamy przez trawę. Uderzają w cywilów. Uda się, uda się, uda się, uda się, uda się. Jedź, jedź, szybciej. Chowaj się za samochodem. <laughs> Rozwalił go! Szybko! Wyprzedzamy policję, to będzie ciężkie, żeby go wyprzedzić! O, prawie nas zgniótł! Dobra, między autami, żeby oni się porozwalali wszyscy! Okej, okej, dobra. Uderzył, uderzył, uderzył! Żyjemy, żyjemy, żyjemy! Fotoradar robi nam zdjęcie! Jesteśmy, jesteśmy prawie, prawie między samochodami! Oni znowu uderzają! Nie, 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 o, było blisko! Udajmy, że jedziemy w tą stronę, a tak naprawdę jedziemy tędy! I teraz skupienie, Skrimi, bo nie można tutaj wolno wjechać! Trzeba tu na maksa! O, o, jest, jest! Żyjemy! Jedziemy! Po wygraną! Po wygraną jesteśmy prawie! Nie! O, o, jest! Żyję, żyję, żyję! O, a, a, nie! Nie! Nie, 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 nie! Przyspieszaj, przyspieszaj! Właśnie o to chodzi! Dobrze, dobrze, w tamtą stronę! W tamtą stronę! <laughs> Nie, nie, nie! Dojechaliśmy do miasta! Rozpadliśmy się! Widzowie, to jest niemożliwe. Okej, jechałem przez ten cały czas w miarę grzecznie. Policja mnie już nie goni, więc jesteśmy... Co to za sygnały? Dobra, to chyba nie do nas. To na pewno nie do nas. Tam kogoś zatrzymują, co tam się dzieje? Przepraszam, przepraszam! Blokował drogę mi całą! Nie, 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 co tu się dzieje? Co? Okej, okej, omijamy wszystkich. Robimy znowu to samo z tym policjantem. Wjeżdżamy w ten zakręt, 1,5 sekundy straciłem. Nie, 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 dobrze, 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 dobrze. Jesteśmy w mieście. Jesteśmy w mieście! I teraz się tak łatwo... Nienawidzę tej gry. Po cichutku, Skrimi, po cichutku, Skrimi. Zobaczcie, nic nam nie robią. Kogoś gonią, ale nie nas! Nie nas, tamtego gonią, hatchbacka tego. A, dostał właśnie. <laughs> Bo jakiś SUV się wywrócił. Podoba mi się, jak ta policja myśli. Co przekracza 10 km na godzinę? Zabijmy go! <laughs> Wjeżdżamy do miasta, gdzie trzeba jechać 50. Jeżeli przekroczymy tę prędkość, to policja zrobi wszystko, żebyśmy się rozwalili i spłonęli w tym samochodzie. Także musimy się skupić. Nie przejeżdżamy przez czerwone światła. Jedziemy na spokojnie. Na spokojnie, 53 cały czas czerwone jest. Nie mogę się zatrzymać, przepraszam. O, goni nas! <laughs> Nie, nie, jeszcze sekunda mi została! Jak to sekunda? Nawet nie zwróciłem uwagi! Nie! Jedź, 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 jedź. Pół sekundy mi zostało! Okej, uciekamy. Okej, jesteśmy prawie przy tym podjeździe. Zjeżdżać, zjeżdżać, gonią nas, gonią nas! Szybko, tutaj w lewo, tutaj w lewo, tutaj w lewo, jedź! Jedź! Wow! Nie, nie, nie! Tak nie miało być, widzowie! Jeszcze kołpak poleciał dalej niż my. Tak, <laughs> jeszcze wjechał we mnie. Nawet Grzesiu już miał dość tego wszystkiego. Także widzowie, uważam, że to nie było zbytnio możliwe. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Piszcie, czy macie jakieś pomysły z tymi platformami, bo one oczywiście działają na NPC-ty. A tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa.